Um, sidło? <clears throat> Fajnie pachnie. Zostałem paczuszkę, paczusz, paczuszenieczkę, bo się taka, taka malonia, nie? Taka. Tu jest... A, pszczoła, pszczoła, pszczoła! A! A nie, to tylko mucha. Okej, to dostałem paczuszkę, tak? To sidło daj do nogę się oprę. <clears throat> Gites, skarpety, gites, ptasidło, gites. No i otwieramy, otwieramy, ale weź. Tak wiesz, jakoś tak. Jezu, ty jesteś nieporadny, nie no kobieto. Trochę techniki i się gubią, no. A ty serio, ptasidło, wiesz? Naprawdę, zaraz się skaleczysz i po prostu będzie po wszystkiemu. Otwierasz? Czekaj, bo tam jest jakiś... A jak tam jest jakiś potwór? Ptasidło, to co wtedy? Patrz, traktor jedzie za oknem. Widzicie? Tam jest nasz świat za oknem, nie? Świat za oknem jest taki... Gorąco jest jak cholera. Znaczy bardzo mocno. Uuu! O! Góra miś. Hm. Nasilił się aromat. <laughs> Więc tak, jak mówiłem, jest ciepło, tak? Pooglądajcie sobie świat tam za oknem. A miś w tym samym czasie upora się tu. Jak spadniecie, to sorry. No niestety czasem się tak zdarza, tak? Bam! No. Więc otwieraj tam świat za oknem, tak? Ble, ble, ble. Ła, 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 jest. Szydło. No, teraz tu otwieramy. No fajnie pachnie, fajnie, nie? Mm. Nom, nom, nom. <laughs> No co? A myślisz, że... Jezu, a jak ktoś tam był w środku? I jak tam jest jakiś potwór? Nie wiem, nie? Yellow. No to... To by było na tyle, nie? Oczywiście, że się z wami nie podzielę. Dziękuję. Ej, całuję się.